Grupa wyruszyła z miasta Swierdłowsk dwudziestego trzeciego stycznia roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego pociągiem do miasta Iwdel, skąd następnie przesiadła się do ciężarówki, która dowiozła ich do osady Wiżaj, będącej ostatnim punktem cywilizacji na ich trasie. Z Wiżaja ruszyli pieszo i na nartach w kierunku północnym. Pogoda od początku była ciężka. Silne mrozy, głęboki śnieg, silny wiatr i brak oznakowanych szlaków. Mimo to grupa posuwała się sprawnie naprzód, dokumentując trasę zdjęciami i wpisami do dzienników. Trzy dni później Jurij Judin, czując nasilający się ból pleców, zdecydował się zawrócić. Od tej chwili grupa liczyła dziewięć osób. Do końca stycznia zespół osiągnął przedgórze masywu Otorten, a dokładniej dolinę rzeki Auspia, gdzie rozbili kilka obozów. Pierwszego dnia lutego, w warunkach pogarszającej się pogody i przy ograniczonej widoczności, grupa zdecydowała się na nietypowy manewr. Rozbili namiot na otwartym zboczu góry Chołat-Czachl. Najprawdopodobniej zamierzali nazajutrz przekroczyć grzbiet i kontynuować marsz do Otortenu, jednak nie chcieli cofać się kilkaset metrów do lasu, gdzie warunki biwakowe byłyby lepsze.